Troszkę takie katoliki, nie?
Jak on będzie trzeźwy, to
No.
Paryż po polsku.
<laughs> No szkoła.
No.
<laughs> Tak naprawdę, no.
Tak, witamy.
Jest już coś?
Za chwileczkę porozmawiamy. Nie do tego, bo to nagrywa się. Hej, kolego! Kolego, co powiesz? Jak żyjesz?
No żyję tak jak żyję, bo zapierdalamy wasy i nagle i chuj. Jestem Polakiem i mnie w chuja wszyscy robią. No więc,
Czemu? Dlaczego tak mówisz?
bo Polaki to są w chuje. Nie dają mi pieniędzy, ja to mogę powiedzieć, że otwarcie.
Że?
Tak, nagraj se i już.
Opublikować to?
Tak, i chuj, bo polskie znam adresy, wszystko.
Tak?
Z tego, no to
Przedstaw się najpierw.
Nazywam się Edek Pańczyszyn i w chuja to mam.
Jak się nazywasz?
Edward Pańczyszyn. Jest z Przemyśla.
Skąd jesteś?
<laughs> No, Jezus Chrystusa.
Przemyśla, tak? No. Pracujesz tutaj, co robisz we Francji? Jak ci się tu powodzi?
To mi się dobrze podoba. Podoba mi się. Ja to pracuję, żeby sobie zarobić na piwko, albo na pracę i coś jeszcze odłożę z tego.
Tak?
No masz, no ty filmuję. No.
I jak ci się powodzi?
No i chuj, lepiej niż w Polsce. Polska Tuska to do Buska. No i chuj. I mnie to pierdoli. Księdza to... Księdza. Ja jestem katolikiem. Ja nie muszę bić dzisiaj, ale chuj. Ja pieniądze mam. Bo ja jestem skurwysyn. No, widzisz, o co tu tam filmujesz? No. O, tego Stasia to tak.
Bo wiesz co, Staszek? Ja przyjechałam później.
A ja tak sobie biorę, filmuję.
O, Takie miałam.
Tak. Mówi, że nie chcę się z tobą dogadać. Nie, nie. Dobra.
Nie, dałam następną mszę i wiesz, że nie wzięli pieniędzy.
Cicho. Nie. Czemu?
Bo ja już dałam na mszę.
Dobra, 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 momencie, ja nie chcę.
A ja jeszcze wieczorem przyjadę. Jeszcze wieczorem przyjadę, postawię tutaj specjalne kwiaty, ale żywe, nie tam są.
Tak, tak, wąsy mamy cały. No, on mówi, że... <laughs> Ale to przecież to on mieszka.
Razem my pracowali.
No, i widzisz, no, to bo ja pojechałem do Polski i ja...
Razem my pracowali. Czekaj, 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 czekaj.
Kurczę, jak on... Kurwa.